Witam gorąco z gorącego Meksyku. Wróciłem, jestem. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Na początku, zanim przejdziemy do odcinka i do kapitalnej talii na zgromadzenie, no to małe wyjaśnienia, gdyż na filmie ostatnim, który jeszcze wrzuciłem na YouTubie w momencie, gdy byłem w innym mieście, gdy pracowałem tam, mówiłem, że tam w połowie stycznia wrócę. A się tak nie stało, no jak widać, no mamy, w momencie, gdy to nagrywam, jest 5 luty, <laughs> ale mam dobre wytłumaczenie, między innymi. Nie wiem, jak to jest, może ktoś mi kurwa wytłumaczy, ale gdy się nie używa jakichś rzeczy, to one się same kurwa psują. Nie za bardzo wiem, dlaczego tak to działa, nasz świat, ale właśnie mi się tak przytrafiło, że przyjeżdżam i mikrofon mi nie działa, nie? No to bez mikrofonu co nagram? Nic nie nagram przecież. Ale na szczęście, w nieszczęściu, moja żona no na święta po prostu sprawiła mi mikrofon, nie? Jako prezent świąteczny, dokładnie Behringera C1U. Właśnie teraz mnie słyszycie przez ten mikrofon. Tyle, że przyszedł mi jeden i sprawa wyglądała tak, że odpaliłem go, strasznie harczał. Potem udało mi się go jakoś ustawić, że działał, no dobrze, działał dobrze. No a potem 2 dni później odpalam komputer, chcę nagrać już odcinek i nagle kurwa nie działa. W ogóle nie było, był zaświecony, ale nie było w ogóle słychać, wiecie, o co chodzi. No nie działał mój głos na ten mikrofon. Więc zwróciłem go i po prostu zamówiłem kolejny i przyszedł mi, więc teraz już jest wszystko ok. No mam nadzieję, że po żadnych kilku dniach się nie spierdoli. Jeśli się spierdoli, to wiecie, dlaczego nie wrzucam odcinków. W każdym razie możemy już przejść do odcinka, dlatego mnie nie było, teraz już jestem. Zgromadzenie dzisiaj gramy. Dlaczego? Dlatego, że mimo tego, że nie nagrywałem odcinków, to sobie w Gwinta pogrywałem, gdyż jak wróciłem, to miałem rangę 9 w ogóle na koncie. Wbiłem pro w tamtym sezonie, grając tą talią wbiłem od 9 rangi do rangi drugiej. Z pierwszej do pro wbiłem czymś innym, to będzie w następnym odcinku. W każdym razie, mega mocna talia, Święty Grzegorz jest pierdolnięty. Dobrze o tym wiemy, że ta karta na drugiej przemianie jest przepotężna. Gdyż na drugiej przemianie zadajemy wrogiej jednostce obrażenia równe liczbie kart wybrańców ognia w tym rzędzie, czyli zazwyczaj po prostu za powiedzmy 8 punktów uderzymy jakąś jednostkę.
No a następnie za opłatę 2 zadajemy wrogiej jednostce 1 punkt obrażeń. Ważne, żebyśmy tych monet nie mieli, żebyśmy właśnie mogli zużyć te dwa kliknięcia. Wtedy też naszej jednostce zadajemy no, 2 punkty obrażeń po prostu. No i szał 1, czyli w momencie, gdy nasza jednostka będzie miała 1 punkt siły, no a po kliknięciu dwa razy będzie miała ten 1 punkt siły, no to wzmacniamy wszystkie jednostki wybrańców ognia na stole. I zadajemy 1 punkt obrażeń wszystkim wrogim jednostkom. Także ta karta jest giga, giga odjebana. Jakub, Cyrus, Cyrus do wskrzeszenia naszych fantastycznych upadłych rycerzów. Ich oczywiście staramy się grać w pierwszej rundzie. Mamy świąteczny płomień, święty płomień. Mamy Dies Irae, potępienie. Potępienie możemy zagrać, nie wiem, w jednostkę, która ma jeden siły, żeby mieć upadłego rycerza, w jednostkę, która ma 8 siły, żeby mieć na przykład kolejnego Cyrusa. Także tak to wygląda. Link do talii znajduje się w opisie. No a teraz przejdźmy sobie do pierwszej rozgryweczki. Naszym pierwszym rywalem potwory, moc natury. My rozpoczynamy. My rozpoczynamy.
Całe życie pracuję z idiotami. Mam wprawę.
Jak to siądzie, jak to siądzie? No mamy Grzegorza na ręku, ja go sobie zostawię, no bo czasami, kurczę, zdarzy się, że nie dobierzesz, a to jest tak turbo mocna karta. Mamy upadłego rycerza, to mnie bardzo cieszy. Skryba, Wielki Inkwizytor, super, samotny czy... O. Dobra, powiem tak, no ręka jest kurczę Boża. Boża rączka. Możemy rozpocząć od właśnie skryby.
Tu się trzaśnie jakąś iluminację.
Mamy darmowego płomiennego kaznodzieję. W sumie. To długo nie potrwa.
Zatańcz ze mną, mój panie.
No.
Bliżej, bliżej.
Kurde, to nie wiem, czy to rzucać. Chyba nie rzucę. Raczej nie, bo to kurczę zostanie zbite za szybko. To samo upadły rycerz. No rzucony teraz będzie... Czy... No nie jest to dobra opcja.
Zawsze wierni świętemu płomieniowi!
Może zróbmy na początku właśnie w ten sposób. Ja bym chciał bardzo, żeby on tą przeklętą damę zużył. Problemem jest, że on nie chce tego zrobić. Kurde.
No tego mi nie zbije. Moglibyśmy w sumie sobie to zagrać. No tak, no, tego nie ma szans, żeby zbił.
Elfią magią nie zasługuje na litość.
Poczekamy chwilę. No mam nadzieję, że mi tego nie zbije. No i rzucimy upadłego rycerza. Klikniemy sobie wtedy raz Inkwizytora. To jest przeklęta dama, dobra. Jest neker wojownik. Bardzo ciekawe, że zbił to, a nie skrybę. Bardzo ciekawe.
Stać! W imię zakonu konfiskuję te towary.
Elf! Zadrzyjcie mu kaptur! Uszy urżnijcie!
Możemy tak zostawić. No teraz dorzucimy kolejnego, to już wtedy do końca na równych mnie zrobi.
No chodź, ty ostrzeg. Ten miecz to nie zabawka.
Ten! Ten się płomieniom nie pokłonił!
Dobra. Tam trochę nadrobiliśmy ten wynik. Wilkołak bardzo późno zużyty. Bardzo późno w tej chwili już nie jest dobry. W porządku, my sobie rzućmy to.
Język może ukryć prawdę, ale oczy nigdy.
No i kaznodzieja w takim razie. Kaznodzieję musimy zagrać.
Wypędźcie bezbożnych nieludzi.
Przebijamy go, dobra.
Zadrzyjcie mu kaptur! Uszy urżnijcie!
49 do 50. No ja nawet nie wiem, czy tego Grzegorza nie będę musiał zagrać w pierwszej, kurde.
Kto chce zmazać swoje winy, niech pierwszy rzuci kamieniem!
Nie chciałbym, ale kurczę, no. Prawdopodobnie będzie trzeba. No aktualnie on mnie przebija, no jeśli rzucę samotnego, no to punktem mnie przebija. Święty Grzegorz to robi bez problemu, ale ja bym w Ban Vivaldiego jeszcze poszedł. Tracę punkt, ale no kurwa, wolę punkt stracić niż kartę. Aj, no powiem wam tak. Święty Płomień kusi, Dies Irae kusi. Nie wiem, co robić. 2, 4, 6. Już bym nie miał w ogóle miejsca. Nie no, Dies Irae lepsze w takim razie. I echo, no to wróci do nas od strzała. Może trochę za wcześnie, ale... Nie no, jakie za wcześnie.
No ciekawe, co on tam przenosił.
Ty! Tak, ty! Złożyłeś już ofiarę?
Jeśli muszę zginąć, zginę z mieczem w ręku.
O, nawet kurczę. Lidera służył. Nawet lidera służył, no to nie wiem teraz. Ja bym w takim razie na 2-0 z nim poszedł. Zagram po prostu świętego i... No bo to wygramy na pewno, nie? Jeśli rzucę świętego.
Ten! Ten się płomieniom nie pokłonił!
Lecimy. 2, 4, 5, 6. No mógłbym zużyć wszystko, ale...
Nie będzie łaski ani przebaczenia!
Kurwa. Byśmy mieli jeszcze jedną monetkę. Cyk.
Precz, heretycy! Nie ważcie się skalać wrogów tego chramu!
Cyk, mamy full monetki. Full monetki. Jeden tik lidera jeszcze. No rywal nas nie przebije. Nie ma opcji. Nieważne co tam jest. Choćby Sirocco było, to i tak mamy to. I w takim bądź razie, no byśmy na 2-0 spróbowali. Jeśli Cyrusa dobierzemy, nie? Jak mamy Cyrusa, to byśmy mogli to zrobić, bo to bez problemu wtedy. Diesa będziemy mieli. Na pewno. Potępienie. No stróż jest do wywalenia. Święty płomień. Kurde. Mocne karty. Bardzo mocne karty. Ja w takim razie nie będę tutaj nic robił. Ja pasuję. Larwa. I tak dosyć krótka runda, bo sześciopunktowa, nie? Boże, sześciokartowa. Sześciokartowa. No mamy na razie trzy mega dobre, no mega dobre goldy. Jest kolejny. Cyrusa daj mi. Cyrusa nie ma. Kurwa. A to. Bez Cyrusa ciężko może być. Może ten święty płomień i Dies Irae jeszcze poradzą sobie.
Albo jeszcze inna rzecz jest, żebyśmy na przykład Jakubem wzmocnili się do 8 punktów i rzucili potępienie na niego i wyciągnęli sobie wtedy Cyrusa, nie? I tak chyba zrobię. Bo to w sumie no wyszłaby taka najbardziej mega opcja, nie? Tylko tak, może rozpocznijmy sobie na samym początku właśnie od zagrania płomiennego kaznodziei. Tak zrobimy, bo to... No nie mam spenderu, to prawda, ale... Nie no, w sumie tam chyba wydam wszystko na kaznodziei.
Ocalę ludzkość przed zagładą.
Dobra, zobaczymy. Wzmocnijmy się do 8. Nie klikam kaznodziei jeszcze. Jeszcze patrząc na to, że mruczek tutaj jest, no to już w ogóle jest... No będzie ciężko, nie? On te pokrzepienie będzie odpalał co rundę. Tak potężnie. Więc lampy? Dawaj, na kongregację, nie? Okay, kongregacja mi daje 2, 4, 6, 7, 8, 9 punktów. No to byśmy mogli kongregację w sumie kliknąć. Może siądzie. Może siądzie, może nie siądzie, zobaczymy. Ale na pewno robimy nasz plan. Tyk, Cyrus.
Ogień oczyszcza. Elf! Zadrzyjcie mu kaptur! Uszy urżnijcie! Ten! Ten się płomieniom nie pokłonił!
Ekstra. Mamy istotę z pudełka. Spoko, spoko. Rywal zagrywa Kościeja. No i tutaj to jest ten moment, w którym się mega chłop odpali, nie? Tyk. Poupadłego.
Jakże nisko upadliśmy.
Nie będzie łaski ani przebaczenia!
Fantastycznie. Lecimy z płomieniem w takim razie.
Ty! Tak ty! Złożyłeś już ofiarę?
43 do 30. Może siądzie to. Tutaj dużo jeszcze punktów jest. No same kliknięcie płomienia to nam daje 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13 punktów. 13 punktów. O kurde, ja mu jeszcze odpalam to, zapomniałem. Zapomniałem o tym. Dobra, zobaczymy, może siądzie. Może siądzie.
O, jeszcze... A nie, strzyga dobra. Strzyga... Czego mi nie mógł zjeść. Jakby to zrobił, to już by było w ogóle lipa. I tak jest chyba. Czekajcie, kliknijmy sobie cyk. I na przykład, kurwa, cyk. Kurde lipa. Dobra, no to przejdźmy do następnej gry. Naszym następnym rywalem będzie Skellige. No liczę na to, że jednak ta miniaturka będzie się zgadzała z tym, co się tutaj dzieje.
On
Rywal rozpoczyna, więc tutaj jesteśmy w stanie teraz grać na po prostu, żeby go przycisnąć, nie? Ej, dwóch skrybów mamy, to jest mega dobre. Jakuba to możemy wywalić. Wiecie, co bym chciał? Inkwizytora bardzo. Kurbo, jakby Inkwizytora dobrać, to byśmy mieli mega, mega tutaj nieskończone punkty, ale nie ma go. Nie ma go i nawet... A nie, jednego kaznodzieję mamy. Drakar bojowy. Ja kurczę, nie mam za bardzo jak odpalać tych upadłych, nie? No tylko i wyłącznie kaznodzieja będzie ich odpalał. Szkoda trochę.
A tu się trzaśnie jakąś iluminację.
O ile go nie zbije. Jak zbije, to dorzucimy drugiego. Trudno. Ile on ma? 10. I sześciopunktową jednostkę by musiał. Bękart. A to ciekawe zagranie, ty.
Odrzućcie zepsucie i rozpustę.
O, jest rębacz.
On Great!
A my z upadłego sobie tutaj dalej
Daj nam to, czego chcemy. Twojej kobiecie nie spadnie włos.
kontynuujemy to. Nie no, ten kaznodzieja na razie to kurczę stoi twardo.
Kuła hotarse zarąbię, sukinsyn.
Cieszy mnie to bardzo. Serio, cieszy mnie to giga.
Jakże nisko upadli.
Kurde, ja bym teraz tak. O, jest Falblot. Ale zagranie go w pierwszej rundzie to tak potężnie mocna karta na pierwszą rundę. No, zrobił fajną robotę, nie? Że go tutaj pochwalę.
Nie no. Nie no, chłop to ładnie zrobił. Wygrał tą rundę, nie? Ale zagranie go w pierwszej rundzie? Kurczę, no nie wydaje mi się zbyt dobre. Oczywiście on go tam chyba wskrzesić może. A, może, może. A nie, bez rozmieszczenia będzie, nie? Dobra. Pasujemy. Nic na tym nie tracimy. A rywal?
Od ciebie dług wdzięczności.
Bardzo, bardzo potężną kartę, nie? Więc... Kaznodzieja. Ulrich, bardzo dobrze. Samotnego wywalę. Jakub. No bardzo potężnie, bardzo potężnie. Brakuje mi tego Cerysa? Cyrusa. Brakuje mi Cyrusa. I bym chętnie jeszcze jakąś kartę wymienił teraz. Żeby właśnie spróbować gdzieś tam po niego sięgnąć. Tylko kurczę, nie chcę za bardzo wymieniać tych kart, no bo musiałbym kongregację. Kurde, słabo. Ile tam haraczu? 4 jest potrzebne, dobra. Dobra, to tak, zacznijmy sobie na spokojnie znowu od skryby.
Jeszcze trzy kopie?
A zaraz zagramy Ulricha po prostu w Kaznodzieję. Róża, zobaczymy, czy pójdę. Nigdy nie mam tych monet, nie? Zawsze gdzieś tam zabraknie jakichś monet, bo mam jakieś ważniejsze rzeczy.
Zapłacicie cenę, jakiej zażądało morze!
Dobra.
Jeśli musimy łupić i mordować, by przeżyć, tak właśnie zrobimy.
Wypędźcie bezbożnych nieludzi!
Morski wysłannik. Zobaczymy, czy ten morski wysłannik mnie nie wykończy.
Wieczny ogień was ochroni!
Fantastycznie. No mamy nieskończonych tych kurwa sługusów. Rywal też już potężnie. Gniew morza na drugi rząd. To sprawia, że robi 4 punkty na turę, jeśli chodzi o wysłannika. Fiana?
Odbiorę to, co mi się należy.
Kurwa. Fiana to cholera wie, co się za chwilę stanie.
Nie będzie łaski ani przebaczenia!
Ja bym tego stróża bym mógł w sumie teraz służyć. Na haraczu sobie go zagrać. 2, 4, 6, 7. Tak, żeby nie tracić monet, bo bym chciał Jakuba rzucić. Raczej będę zmuszony, nie? To na całą tą Sianę będzie grał. Kurde, Jakuba też by można było... Boże. Potępienie też by można było zagrać, nie? W Jakuba. Tak jak w poprzedniej gierce zrobiłem. Na 8 punktach go ustawić, zagrać potępienie. No w ten sposób byśmy mieli... No ale nie będziemy mieli jak wydawać monet w sumie. O kurwa, jeszcze to.
Kto chce zmazać swoje winy, niech pierwszy rzuci kamieniem!
No to teraz mega mi zada. Chciałbym dwie tury odczekać, żeby coś tutaj fajnego zrobić. Weźmy na razie to, zagrajmy.
Mocniej. Mocniej.
Ten smoczy sen, takiej karty to bym się w życiu nie spodziewał, nie? Mentor mega mocny.
Twoja siła nie ma znaczenia, jeśli brak ci umiejętności.
15 punktów. Mocny, mocny.
Krew an Craite jest silna. Krew an Craite jest silna.
Kurwa, miejsca nie mam.
Krew an Craite jest silna. Krew an Craite jest silna.
Aj, no nie wiem co zrobić. Nie wiem co zrobić, widzowie. Siódemeczkę. A, wiecie co zrobię? Inaczej. Zagramy sobie upadłego po prostu.
Adelphi Stech. Wieczny ogniu chroń nas wszystkich.
Tak, żeby mi nie zginął ten kaznodzieja. Bo to teraz 3 punkty zada.
Krew an Craite jest silna.
Słuchajcie, sobie go wyciszę, bo mnie wkurwia strasznie. O, jeszcze...
Lepiej od razu się poddaj!
A to są, kurczę, takie karty, że w życiu się ich nie spodziewasz, ale szanuję, szanuję bardzo, że coś takiego tutaj rywal gra, nie? Za to w chuj szacunek. Oczywiście straciłem bardzo dużo monet. Robimy tak, żeby rywala tutaj przebijać jednym punkcikiem.
No i zobaczmy. Ale zaimponował mi. Teraz Cyrusa dobrać, świętego Grzegorza i jeszcze i Wielkiego Inkwizytora i bez problemu to mamy. Ale fajna karta, nie? Znaczy fajna talia ogólnie na podwójną Yennefer. No trafiło mu się, no bo to jest jednak taka talia, że przypuszczam, że 95% gier to przepierdala ta talia, ale na przykład gdy trafi na taki swarm, no to mu mega będzie oddawać, nie? Tak jak teraz trafił. Mamy Cyrusa, mega potężnie. Kongregację. Turbo dobrze, jeszcze to mamy, więc jest szansa, że tam Grzegorza trafimy. Boże, no ten Grzegorz jest... Grzegorza to przecież na miniaturkę dałem i użyłem go tylko w pierwszej formie, nie? Więc trochę, kurde, słabo. Rozpocznijmy sobie od zagrania Cyrusa.
Ten! Ten się płomieniom nie pokłonił!
Artis. I tutaj na przykład
To nie jest kraina dla słabych ludzi.
my mamy bardzo dobrą sytuację, no bo ten Artis nam już gówno zrobi. Jedynie co, no to zaszkodzi mi na Wielkim Inkwizytorze albo Grzegorzu, no ale mnie to w sumie nie obchodzi za bardzo.
No chodź, tylko ostrzegam. Ten miecz to nie zabawka.
No tutaj byśmy teraz mogli zagrać właśnie to. Ale nie, poczekamy, poczekamy.
Złoto najjaśniej lśni w ogniu!
Daj nam to, czego chcemy, a twojej kobiecie nie spadnie włos.
Zajebiście. Tutaj już raczej olejemy wszystko.
Na końcu
Nie, bo muszę na coś wydać w sumie.
Ty! Tak, ty! Złożyłeś już ofiarę?
Byśmy w takim razie tak. No zużyjemy sobie na cokolwiek, na skrybę, bo to jest najbardziej punktowe po prostu.
Który mi tuż rozlał?
I sobie zagramy to.
Przyda się. Nie ogrzejesz się przy ogniu!
Mamy bank, czekajcie, czekajcie. No i Grzesiu jest, kurwa.
Precz, heretycy! Nie ważcie się wrogów tego chramu!
Jeb. Co? Ale zjebałem. Ale dobra, i tak mamy to. Ale zjebałem tego Grzesia, dobra. Nie było tego. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, powodzenia na szlaku.